Nie mogłem sobie poradzić z tą porażką długo, mówił pan po jesiennych derbach. Teraz jest lepiej?
No rzeczywiście, w zeszłej rundzie był to ciężki moment. Tym razem zwyciężyliśmy, także radość jest. Udało się zrealizować plan na to spotkanie, czyli zdobyć 3 punkty, także rzeczywiście już troszeczkę lepiej się z tym czuję.
Z trybun wyglądało, że gdyby sędzia nie miał kartek, to tutaj odjeżdżałyby ambulansy ratunkowego pogotowia raczej. Strasznie chyba twarda walka podjęta przez obie strony.
No to są derby. Wszyscy oczekują, przede wszystkim kibice od nas takiej gry, takiej walki, takiego zaangażowania. Także tu nie ma się co dziwić. W tych meczach zawsze jest dużo kartek i myślę, że to się przez długi czas nie zmieni.
Mogło być więcej niż 1-0. Wisła miała przewagę z każdą minutą większą, a obrona się rozluźniła, bo brakło dwóch ludzi. Trochę skuteczności wam z kolei.
No rzeczywiście, szkoda, że tej jednej, drugiej, trzeciej bramki nie udało się strzelić, byłoby jeszcze fajniej, no ale musimy się zadowolić tym, co jest, czyli skromnym 1-0.
Dziękuję bardzo.
Jest pan zadowolony ze stylu, w jakim Wisła dzisiaj wygrała mecz?
Myślę, że dzisiaj bardziej cieszy samo zwycięstwo, a ten styl no, rzeczywiście nie był do końca taki, jak sobie marzyliśmy.
Celów taki niewielki, ale jednak.
No nie, myślę, że zgadza się. No, Wisła miała grać w tym sezonie zdecydowanie o cele wyższe, natomiast tak się ułożyło, nie inaczej. Musimy do końca wszystkie mecze wygrać. Może znowu się szczęście uśmiechnie i zajmiemy takie miejsce, w którym da nam szansę grania w pucharach.
To jest chyba taka ulga, prawda? Taki trochę kamień z serca, bo w całym tygodniu takiego napinania.
Myślę, no, do każdego meczu bardzo się koncentrujemy. Nie zawsze to wychodziło dobrze, natomiast ostatnimi czasy graliśmy coraz lepiej, wygrywaliśmy, strzeliliśmy te bramki. Także nasza pewność siebie była coraz, coraz większa i myślę, że to potwierdzamy w każdym meczu.
A teraz patrząc na to, co się dzieje w tabeli, na górze tabeli, to bierze was taki żal, że tych, no, dosłownie jeden, drugi mecz wykorzystany, wygrany i bylibyście w tej walce, w tej dziwnej walce o puchary i mistrzostwo.
No, wychodzi na to, że naprawdę <laughs> niewielką ilość punktową wystarczy mi do tego, żeby zdobyć mistrzostwo i tego myślę najbardziej żałujemy, że wystarczyło w dwóch meczach zdobyć 6 punktów i praktycznie byśmy mieli 49 i jeden punkt mniej niż dwie pierwsze drużyny i byśmy się liczyli do ostatniej kolejki w walce o mistrzostwo, no
To jest nauczka, że nie należy się za wcześnie poddawać, bo wszyscy tu w klubie powiedzieli, że już nie ma szans.
ale no nikt się nie poddaje, no, taka jest piłka, no, taki futbol, nie wykorzystuje się sytuacji, które stwarzamy W paru meczach zabrakło troszkę szczęścia i przez to nie zdobyliśmy punktów, ale na pewno nikt nie tutaj grając w Wiśle nie chce lekceważyć przeciwnika czy odpuszczać jakieś mecze, bo to już myślę nie ten czas.
Ale jeszcze ostatnia kwestia, Sobol dzisiaj próbował zdobyć bramkę, niestety mu się nie udało, ale naprawdę miał chyba trzy okazje sam, próbował, mógł mieć asystę. To byłby taki powrót w wielkim stylu, szkoda, że nie wyszło.
To bym bardzo kibicowałem Radkowi, żeby dzisiaj wystąpił w meczu, to żeby strzelił bramkę, natomiast ja myślę i tak bardzo pozytywne tutaj wejście u siebie w tak ważnym meczu dla nas wszystkich, dla kibiców. Jak widać, że dobrze jest przygotowany, kwestia myślę czasu, jak tylko Sobol będzie grał od początku i będzie walczył dla Wisły.
Kibice was ponieśli do zwycięstwa dzisiaj?
No to jak najbardziej tak. Kibice, ja uważam, że zawsze jest to 12 zawodnik i dzisiaj to było słychać i czuliśmy to, że w każdej minucie bardzo nas wspierają.
Ja mam jeszcze pytanie, cieszysz się, że Cracovia spada z ligi, czy jednak masz taki żal, że już nie zagracie derbów w przyszłym sezonie?
Ja koncentruję się tylko i wyłącznie na Wiśle. To, co się dzieje w innych klubach, to nie moje problemy. I mamy swoje i my musimy tutaj radzić sobie z tym, że zostały dwa mecze i trzeba wygrać i to jest nasz cel.
No ale to jest taki wyjątkowy rywal dla każdego Wiślaka, więc jeżeli mógłbym cię prosić.
Więc koncentruję się na Wiśle Kraków.
Zaczęliście tak trochę niezbyt dobrze. Cracovia dominowała przez 20 minut. Czy to właśnie z nerwów wynikało, czy z tego, że oni się na was rzucili?
Nie wiem od czego co, ale naprawdę to pierwsze 20 minut jak to grali bardzo robko i nie zmogli skontrolować piłkę i posiadanie było złe.
Mhm.
Ty miałeś dzisiaj w zasadzie tylko strzały z dystansu, nie było jakichś tam poważnych sytuacji, tylko sam na sam.
No tak, ale my też nie dużo zrobili takich sytuacji dla bramki. Tylko strzały. No w takich spotkaniach zawsze jeden strzał może jakby
Co sądzisz, Paweł?
tak, na ten mecz cały.
W sumie można powiedzieć, że oni nie wytrzymali trochę tego meczu psychicznie. Po drugiej połowie już tak bezmyślnie faulowali, no i kończyli nawet w 7.
Może my bardzo szybko grali, od tego ma.
Aha, to trener mówił właśnie, że dużo graliście 1 na 1 i jakbyście prowokowali do tych fauli.
No jak kiedy ty jesteś szybszy, to oczywiście oni za ręki, za koszulkę łapali, to jest no, to normalna sytuacja. Kiedy grasz w 1-2 kontaktu, to bardzo ciężko już Jakby wytrzymać piłkę i oczywiście to idzie takie fale, no nienormalne, ale to i problemy nie nasze.
Dwa mecze macie do końca. Wiadomo, że już w zasadzie na nic szans nie macie. Jak te mecze będziecie traktować?
No jak jest jeszcze mały teoretyczny szans, to będziemy grać na zwycięstwo.
Powiedz mi jeszcze o twoją przyszłość, czy coś się zmieniło, czy na razie...
No myślę, że przed Górnikiem będzie wszystko jasne.
A tak, czy nie?
Przepraszam?
Raczej nie tak?
No myślę tak.
A chciałbyś zostać?
No już dawno powiedział, co tak.
Siergiej, co możesz powiedzieć o atmosferze podczas dzisiejszego meczu? Kibice pomogli zwyciężyć?
No oczywiście, to zawsze dla kibiców jest najważniejsze ten dwa mecze w sezonu i dzisiaj to zwycięstwo dało, myślę, że bardzo pewność naszym kibicom na ten cały rok.
Mówiłeś, miało być na zero z tyłu i tak się skończyło, no, czyli dla obrońców to dobra ocena.
Znaczy na pewno się cieszę z tego powodu, że bramki nie straciliśmy i tak jak mówię, no cieszymy się z tego zwycięstwa. Myśleliśmy, że jeszcze uda nam się więcej bramek strzelić, żeby spokojnie ten przebieg meczu prowadzić, no ale na pewno się cieszymy ze zwycięstwa nad Cracovią.
Powiedz, skąd się wziął u was taki nerwowy początek, że pierwsze 20 minut oddaliście tak inicjatywę rywalowi? Czy to z nerwów, czy oni was zaskoczyli taką agresywną grą?
Nie wiem, ciężko powiedzieć. No, sam na razie nie umiem na to pytanie odpowiedzieć, no bo tak nie powinno być, żebyśmy <clears throat> my się bali Cracovii, tylko Cracovia powinna się nas bać, no i nie wiem, no zobaczymy powtórki na odprawach i wtedy będziemy coś myśleć na ten temat.
Miałeś raz okazję, że mogłeś strzelić gola chyba po roku, nie? Tak.
No powinienem bardziej piłkę skierować do ziemi, żeby głową, ale no uderzyłem jak uderzyłem, no. Mam nadzieję, że następnym razem się uda.
Powiedz mi, czy czułeś dużą tremę przed tym meczem, czy to było tak jak normalnie? Trochę się otrzaskałeś?
Nie no, w miarę tremy nie czułem, bardziej taką podwójną mobilizację niż tremę, dlatego bardziej to dla mnie pozytywnie wpływało te derby.
A po meczu jakie było odczucie? Bo to były pierwsze takie derby z pierwszą drużyną wygrane.
No nie wiem, na pewno bardzo się cieszyłem, że mogłem w tym uczestniczyć i że wygraliśmy ten mecz i jakąś tam cegiełkę dołożyłem też do drużyny.
Będziesz jakoś świętował specjalnie? Teraz z rodziną,
Nie, na pewno nie, no. Jedyne, z czego się nie cieszę po tych derbach, to to, że zdobyłem czwartą żółtą kartkę i w Zabrzu nie będę mógł wystąpić prawdopodobnie, dlatego, no nie wiem, to jest jedyny minus.
A powiedz mi, jak to wyglądało już pod koniec na boisku, bo Cracovia dość dużo faulowała, sypały się kartki, czy tak rzeczywiście między wami iskrzyło?
Nie wiem, muszę przyznać, że i tak moim zdaniem jakieś tam takiego, brzydko mówiąc, chamstwa nie było na boisku, tylko jak też takie kartki Cracovia chytała po prostu, jak im Maor na przykład uciekał i łapanie za koszulkę, takie drobne, nie było żadnego takiej brutalności, mi się wydaje. Może tam w dwóch przypadkach.
Maor się okazał bezcennym zawodnikiem dla waszej drużyny, zdobywając tego gola i grając tak jak grał dzisiaj?
Znaczy na pewno Maor jak jest w formie i jak gra tak jak dzisiaj, to na pewno dużo nam daje jako drużynie i widać było to na boisku, bo robił przewagę swoją osobą i bramkę ładną strzelił z rzutu wolnego, dlatego na pewno Maor bardzo dużo daje naszej drużynie.
Ty chyba jako stoper to się cieszyłeś, że nie masz takiego rywala przeciwko sobie.
Na pewno tak, no chociaż w drużynie przeciwnika też jest Van der Biesen, z którym bardzo trzeba było fizycznie walczyć i Saidi, który jest szybkim zawodnikiem niskim, dlatego mówię, że też mają takie swoje pojedyncze tam jednostki, które trzeba było uważać.
A na treningach to trzeba bardzo uważać na Maura, żeby nie było śmiechu.
No nie, myślę, że nie. Ciężko powiedzieć na to pytanie. No. Dobrze jest przeciwko takiemu zawodnikowi grać na treningach i można tylko się uczyć na pewno.
Powiedz jeszcze na koniec, jak u ciebie ze zdrowiem, bo tak dość często łapałeś kontuzję, czy już wszystko jest w miarę okej, czy...
No nie wiem, no na razie nie narzekam. No. Parę meczów pod rząd rozegrałem w pełnym wymiarze czasowym, dlatego się mogę cieszyć, że nie ma kontuzji.
Te dwa ostatnie mecze będą po to, żeby udowodnić już tą dobrą formę, czy tam jeszcze ktokolwiek myśli z was o jakiejś, patrzy w tą tabelę, liczy te punkty, czy już jesteście pogodzeni?
Znaczy na pewno jak wyjdziemy i na mecz w Zabrzu i ze Śląskiem Wrocław, to tylko po to, żeby te dwa mecze wygrać i nie ma innej możliwości.
Co powiesz o atmosferze na trybunach? Zaskoczyła cię, czy spodziewałeś się takiej?
Atmosfera na pewno była z jednej strony pozytywna, na drugą starałem się nie zwracać uwagi na te petardy hukowe i na te inne rzeczy, no ale jak kibice śpiewają, to na pewno dużo nam to daje.
To chyba taki huk i takie petardy to strasznie dekoncentrują, bo to tu coś huczy za uszami i tak dalej. No.
No nie wiem, no my musimy się skupiać na grze i nie możemy zwracać na takie coś uwagi, no ale wiadomo, że przy jakiejś przerwie w meczu czy coś, to na pewno jak są takie zamieszki albo coś, to na pewno to też się widzi czasami.
Kibice zakomunikowali wam, że mile widziana byłoby zwycięstwo Śląska nad wami, ze względu na to, jaka jest teraz tabela.
Nie wiem, na to się za bardzo nie powinno wypowiadać, bo tak jak mówię, my wychodzimy na dwa mecze i będziemy te dwa mecze chcieli wygrać i nie ma takiej możliwości, żebyśmy wykalkulowali w jakichś meczach.